I siemaneczko. Miejsce już powinniście kojarzyć. Tam głębiej Złoty Las. Dzisiaj znów jest atakowany. Pierwsze wykopki w nowym roku. Jest zastępca Kacpra. Proszę się przedstawić.
Siemano.
Kacper z zastępem pojechał na zimowisko. A my co? Przygotowujemy się. Czekamy. Bo pierwszy raz w tym roku będę widział pewnego gościa. <laughs> Zwykły vlog. Czekamy na Ludwiczka. My sprzęt rozgrzewamy i zapraszamy do oglądania i subskrybowania kanału Rodzinka w terenie. Pozdrawiamy. Zerknijcie. Szwagiero przygotowania. Ludwika jeszcze nie ma. Sławek nowy rok chciał zacząć z przytupem. I jaki pierwszy fant? Nożyczku. I znów fant na działkę. A. No mistrzostwo świata. Pierwszy fant w nowym roku. Rodzinki w terenie. Piękny strzał. A, zapomniałbym. Kacprze, wszystkiego najlepszego. Z okazji imienin. Kacper się bawi. My też się bawimy. W niedzielę jeszcze chyba też nie będzie. Więc. Jest fant? Jest. Mówiłem, z przytupem będzie? Myślałem, że moniak będzie, ale nożyczki też cieszą. Jeszcze niedługo leżą. Bo... Dobra. Brawo tej Sławku. Bez dołeczka. Pierwsza krągłość. Pierwsza krągłość w nowym roku. Pokaż się tylko, kruszynko. Od czego to zaczniemy? O. Aha, to będzie 5 grosientów 49. Tak zaczynamy. Nie widać. O, już delikatnie się przebija. <clears throat> Czyli Sławek zaczyna 5 groszy 49. Zobaczymy, co przyniesie nam nowy rok. Tą oto piękną krągłością zaczynamy zabawę noworoczną.
Włączamy wariata. Pipka naszego. No i co? Pierwszy w tym roku. Oryginalny. Trzeba udokumentować. Piękny polmosik. Miejmy nadzieję, że pierwszy i ostatni. Chociaż dzisiaj. Ale jest. Nasze piękne fanty. Jest i polmos. Jest i wszystko. Ale gdzie Ludwik? Kiedy się pojawi? No i tak Sławek krąży koło tego samochodu i krąży. Wyczekuje tej naszej mordeczki Ludwika. No jego wciąż nie ma, to co? Kolejna. Niestety, a ci stety. Nie narzekaj, Sławek, nie narzekaj. Kolejna krągłość. Perelek aluminiowy. Niech i takie będą. Bo wiemy, że nawet czasem takie nie wychodzą. Jest. Dwójeczka. Super. Kopiem dalej, kopiem dalej. Nowy rok, nowe perspektywy. Las ten sam. Rozmowa przez telefon. Wspólne szukanie z żoną, można powiedzieć. Na co żeśmy trafili? <laughs> Żona została rozłączona. Bo mówię, jest moniak. Chyba moniak. Cóż to za sygnał, mówię, potężny. A jeżeli moniak, to był kiedyś. Ale spróbujemy go coś delikatnie przetrzeć. Muszę tu żonę poinformować. A kochanie, niestety na no name'a żeśmy trafili. Jakiś fajny moniaczek musiał być. No niestety. Żadne czyszczenie już go nie wróci. O! Kogut zapiał. Sypną się teraz. <laughs> Srebrniki. Dobra. Lecimy. Delikatna przerwa. Muszę powiedzieć, że nowy rok daje fanciki. Jeszcze raz wszystkim życzymy szczęśliwego nowego roku. Zacnych fantów. A my co mamy? Jakąś maliznę widziałem gdzieś. Op. Jest, jest, ma. Maluśki, maluśki. No nie mówcie, że ten maluśki to już jest współcześniak i wygląda jak wygląda.
To jest chyba 10 groszy współczesne. O Jesus. To jest niewiarygodne. Z czego to jest zrobione? No dyszka na pewno. Ciężko odczytać. To jest niesamowite. Dobra, lecimy dalej. Namęczyłem się. A tu ram pam pam. Tylko zerknijcie. Co wylazło. Pokaż mordkę. Ale strzał. Strach się bać. Co tam jest zakopane? O. Kolejny fancior. Jak zawsze wiemy. Można wszystko wykopać. I wszystko znaleźć. Tym razem taki fancior. Lecę do samochodu. Dołączyła ekipa. O. Pogoda piękna. Ekipa już w komplecie. Kolejny dołeczek. Szukałem sygnału, który zaginął. I zerknijcie. Jak się menda niedobra przykleiła. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. O. Podejmujemy. O Boże. Zajaździk jakiś będzie? O. Będzie 5 groszy. 49. Ale kolejna krągłość. Dobra. Myślałem, że będzie coś konkretniejszego. Dobra. Nie piskaj. Lecimy dalej. I kolejna. Bez szału, dwudziesteczka, ale to będzie tak. Cały pakiet, nie nagrywałem. Jedna. Druga. Trzecia. Czwarta była tu. I piąta tu. 5 sztuk. Nie w jednym dołku, ale bardzo blisko. Jeszcze pogrzebiemy. Może coś będzie. Ale był sygnał. Ależ był sygnał. Kto odkręci zawór? Ależ go tu.
Może jest tam jakieś źródełko? Coś podpięte mamy. Ale co mogę jedynie powiedzieć na ten temat? Zamrożone pieniądze. Mosiądz. Wagowo. Pójdzie do pudełeczka. Zrobi robotę. Dobra. Zakręcamy. I lecimy dalej. Widzicie? Ekipa pościgowa. Kranik odkręcony wcześniej. A to co? Ugryziony. Ale czekaj, czekaj, może nie PRL, ej. No przez to, nie, chyba dwójeczka. A, dwójeczka międzywojnie, ale... O, tak to będzie. Niestety ząb czasu nadgryzł. No ale dobra. Przełamało się PRL-owo. Międzywojnie. Dziękuję. Polecam się na przyszłość. Zamykamy, uciekamy. Pierwsze mamy tu. No nie ma co opisywać. No idzie do sakwy. A tu szwagiero, popatrzcie.
Uuu.
Ale międzywojnie utargał.
Ale w ładnym stanie, no.
Między takimi
I patrz, ma z nazistowskimi.
Tak, jak... Ale piękny, nie?
No go przemyjesz, będzie prawie że idealny.
No, czekaj tego.
No i bicie. Na ile ci bił?
Weimar, spadaj.
8,3.
8,3 stabilny.
Ale piękniutki, no.
Piękne, no.
No,
Piękne mieliśmy te monety, kurwa, bardzo mi się podobają.
nie. Te wychodzą wszyscy, nie? 10, 25.
Zeżarte, no cała tu.
No piękność. No brawo ty! Ale strzał. No podebrał, no sygnał, no ale dobra, no do wybaczenia, no niech będzie.
No. SSW, pamiętaj, możemy wziąć.
No dobra, no. Wracam do mojej norki. Oglądają ją 50 międzywojnie. A Slawik w drodze do nich uszarpał dwa zlocisze współczesne. Pozdrawiamy 2007. Hej, gość, ej! Bez takich, przecież to kasa jest, ej. To kasa zamrożona. Dwójeczka do sakwy na piwko jezej. <laughs> Jeszcze butelkę gdzieś muszę znaleźć, ale to nie będzie problem. O, tam monetkę słychać w oddali. A u Sławka kto? Żołnierzyk. Pokaż się. Pokaż, bo on jakąś... Chyba mieczem wojuje. O!
Ja nie chciał cię jeszcze bardziej skrzywdzić. Co mu Sławek zrobił? No niestety. Lepsze już nie będzie. Żołnierzyk idzie do sakwy. Albo tyle, co z niego zostało. Chyba już ostatni fant. Teraz wiewióry. I koniec. Zerknijcie. Z nowym rokiem nowy kucharz, nowy wiewiór. <laughs> Pasuje, ale ewidentnie. Dobrze wyglądasz na tle tych.
Tak?
No, kosmos.
<laughs>
Jestem pod kolosalnym wrażeniem.
No to fajnie, że chociaż w tym dobrze wygląda.
Dobrze, tak? Gdzieś, o, palce lizać, panowie i panie. Podsumowanko. Natrzepane. Natrzepane grubo wszystkiego. Tu Sławka fanciory. Za wiele nie ma co opisywać. Jest tego sporo. 20 sztuk naliczonych. Ale to wszystko, wiesz, sprawka.
No tak,
Kranik z monetami odkręcony.
oczywiście.
Jak się sypło.
Na cały rok odkręcony.
A jeszcze jest żołnierzyk, guziczek i węgierska górka, gołąb. Don szwagiero, szwagiero, no co? O, przepraszam za przekleństwa. Ale żaznął konkret. 50 międzywojnie. No zrobiła robotę. Po co ilość, nie? Jak jakość.
Tak, jakość się liczy.
Tak jest. On rozwalił system i to jest ten gość tutaj właśnie, który dogląda wiewiórek. I kończymy przygodę dzisiejszą, tak panowie?
Tak, pierwszy dzień w nowym roku.
Pierwszy i ostatni. <laughs> O, tak jest.
Pierwszy dzień wykopkowy w nowym roku. A tak to jest chyba... O Jezu, a cię pięknie wędzi, no.
A!
<laughs> Nagrywaj, nagrywaj.
Uciekamy. Uciekamy. Kończymy przygodę.
I popłakał, słuchajcie.
O!
Ze wzruszenia, że już kończy.
Tak, łzy radości, że w końcu, w nowym roku. Tylko zerknijcie, tak kończymy przygodę. I zapraszamy na następne. Panowie, naprawdę dobrze wyglądacie.
Dziękujemy.